Focus Event. Mamy. Radosław Rychlik, dyrektor generalny Radar Events. I Sebastian Wasiński, Creative Director Orchidea Group. Panowie, zapraszam.
Szanowni Państwo, w zeszłym roku muszę przyznać, że spotkało mnie jedno z trudniejszych zadań, może nawet w moim życiu. Siedząc sobie gdzieś w ostatnim rzędzie w zeszłym roku na Stadionie Międzynarodowym, po pierwsze musiałem w przeciągu sekundy uwierzyć w to, że wyczytano moje nazwisko. Po drugie, musiałem na zupełnie miękkich nogach wejść na tego typu scenę, odebrać nagrodę, pomimo tego, że kompletnie nic nie widziałem z powodu oświetlenia. A na koniec musiałem powiedzieć trzy zdania w taki sposób, żeby Państwo uwierzyli, że nie jestem jednak skończonym idiotą. Bardzo cieszę się, że w tym roku to naprawdę trudne zadanie stanie przed zupełnie kim innym.
Dziękuję, tak, proszę Państwa, przed kim innym stanie. Sebastian Wasiński. Orchidea Group. Zapraszamy. Kreatywny Roku Branży Eventowej dwa tysiące czternaście Sebastian Wasiński ma głos.
Ale bardzo krótki od razu powiem.
Dobry wieczór. E, W drodze na scenę liczyłem przegrane zakłady, bo absolutnie nie wierzyłem, że dostanę tę nagrodę. Bardzo dziękuję. E, Liczyłem, że Krzysiu Kamiński ją dostanie, szczerze mówiąc. E, e, Dziękuję Orchidea Group i Bartkowi Lachowskiemu za to, że pozwolił mi rozwinąć skrzydła. E, Dziękuję bardzo, jestem zaszczycony.
Dziękuję bardzo, jeszcze raz gratulujemy. Ja dodam, że Gap Cleaning ufundował nagrodę, voucher tysiąc złotych na dodatkowe działania rozwojowe. Gratulujemy bardzo serdecznie. E, dziękujemy wam, nie dlatego, żeby były potrzebne, no bez przesady. E, dziękujemy bardzo naszemu jury. Fajnie, że bijecie sobie brawo. A teraz e, za chwilę kolejna kategoria.
Mogę coś powiedzieć jeszcze, skoro już tu jestem? Chciałem kogoś pozdrowić.
Martyna i Paweł, pozdrawiam.
Martyna i Paweł do